Rozmawiamy z Bartoszem Chyrkiem, organizatorem gali Time of Masters. Krótkie pytanie, co się stało?
No, stała się wielka wtopa. Znaczy wielka wtopa, no po prostu okazało się, że zawodnik Jano Cruz ma bardzo słabą psychikę i jego mózg wysłał impuls do majtek i po prostu się przestraszył, tak?
Nastąpiło spotkanie.
Nastąpiło spotkanie i po prostu zrezygnował z walki w bardzo e, niehonorowy sposób. No, przysparzając sobie dużo wstydu w ten sposób, no bardzo przykro, ponieważ starałem się, żeby ta gala wypadła, wypadła naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Bardzo długo się przygotowywałem do niej, bardzo długo to wraz z moją żoną Jolantą organizowaliśmy. No niestety taki mały, mały, że tak się wyrażę, mała wtopa, ale mam nadzieję, że ludzie są zadowoleni. Były bardzo fajne walki, pozostali zawodnicy stanęli na wysokości zadania i pokazali, czym jest prawdziwe M M A i K jeden.
Zawodnicy stają za tobą murem. Każdy, z kim przeprowadzaliśmy wywiad, zdecydowanie staje po twojej stronie. E, powiedz mi, czy przewidujesz jakieś konsekwencje, które mogą spotkać zawodników, którzy się nie stawili dzisiaj?
To oczywiście są podpisane kontrakty, są to umowy cywilnoprawne, które będę egzekwował w sądzie.
Rozumiem. No to może jeszcze krótko o planach na przyszłość. Kiedy możemy się spodziewać kolejnej gali?
E, Teraz spotykamy się amatorsko. czwartego kwietnia na forum M M A organizuję Time Masters amatorskie. Zapraszam serdecznie. A jesienią chciałbym zorganizować e, kolejną galę zawodową, może już na większej hali. Nie mówię więcej, co, ale takie są plany.
Jasne. Super. Dzięki Bartek. Bartosz Chyrek, trener Mad Dogs Gdynia oraz organizator gali Time Masters.
I jeszcze, jak mogę powiedzieć, pięciu zawodników z Mad Dogs Gdynia walczyło dzisiaj na gali i pięć do przodu. Bardzo dziękuję sponsorom, firmie Time Masters, firmie Elsar, firmie Czachorowski, Jajeczka, Streka, wszystkim, którzy tutaj się przyczynili do organizacji naszej gali i mojej żonie Jolancie za to, że zawsze jest ze mną, ze mną i mi pomaga.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.